Hej, cześć, witajcie <clears throat> z powrotem. Poza odcinkiem myślałem, że nagrywa mi się film, ale mi się jednak nie nagrywa. Nie wiem, co dostałem, ale znalazłem bonusowego levela. I właśnie postanowiłem go dla was, dla was nagrać. W poprzednim odcinku, jak widzieliście, zrobiliśmy rudego kota, który umie niszczyć głazy. Coś mi nie wyszło, chwilę, spróbujemy jeszcze raz. E, tak, e, spróbujemy jeszcze raz, bo tutaj będzie jakby tutaj takie losowanie, jak widzi, znaczy nie widzieliście, bo ja to myślałem, że mi się nagrywa, a mi się nie nagrało. I teraz nagrywam drugi odcinek, jakby to dzisiaj trzy odcinki z tej gry wejdą. Zobaczmy, tutaj jest, tutaj, tutaj, tu. Okej, czyli będzie trzeba zrobić. Tak, udało mi się. Jestem naj- najlepszy, udało mi się. Hra. Czyli jak widzieliście, udało mi się odblokować tę znajdźkę, taką tu jest jakieś coś ciekawego, nieważne. Tutaj mi się nie udało zdobyć wszystkiego, tutaj muszę patrzeć na czas, bo się jednak zroz... dopiero teraz zobaczyłem, że ja mogę nagrywać maksymalnie sześć minut, więc no dobra, w sumie to i tak jest taki odpowiedni czas, tak teraz mogę zmieniać koty, wiem o tym. On może zniszczyć kamyczki.
Potrzebujesz tylko teraz szarego, szarego kota.
Chwilkę, ale zobaczymy. Wiem, że potrzebuje mój brat tutaj obok mnie siedzieć. Proszę, daj nie komentuj. Sprawdzimy, czy mu się uda. Nie, nie uda mu się. No dobrze, to musimy zmienić go chyba. Taki tutaj jest zmiana kotów. Teraz bierzemy tego, on się potrafi lepiej wspinać. Jak, patrzcie, jak teraz uciekają. Czy jeszcze to dobra, tego mi się już nie uda przestraszyć. No dobra, szkoda. Chodźmy przez siebie. Wespnijmy się na to wzgórze i chodźmy. Ło.